Jesteśmy na wizji już?
Tak jesteśmy.
Cześć, z tej strony Kamil Sosna. Zapraszam Was do oglądnięcia vlogu z dnia dzisiejszego. Jesteśmy właśnie po ostatnim meczu grupowym z kompletem punktów. Myślę, że z bardzo dobrym bilansem bramkowym. Awansowaliśmy już do, do jednej ósmej finału. Bardzo Was zapraszam do oglądnięcia tego.
Tego vloga.
Będziesz oglądał? Będziesz oglądał? Będziesz!
Patrz, jak mi pasuje.
Weź zrób zdjęcie, bo tam Mierzej będzie chciał.
Tak, ostatni ten. Ostatnie podrygi z tą opaską.
Ladies and gentlemen, please welcome to the pitch Poland and Pakistan.
Ashkani. Sędziowie tego spotkania Macin Al-Hadji.
Konsekwentnie, panowie, ej, po swoje, konsekwentnie! Dobra, zostajemy, oni zaczynają. Dawaj, Mierzej.
Panowie, robota sama się nie zrobi, nie? Jedziemy do końca, wiadomo, że chcemy dojechać do samego finału. A można wygrać z Haiti, być w***onym, albo w dobrych nastrojach, tak jak wczoraj po Turcji, nie? Wysoko gramy, pokazujemy z szacunkiem. Dawaj, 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 dawaj.
Jazda! To wygramy! Polska!
Giving it away. Here's an opportunity for Poland, and they've shot themselves in the foot. Piątkowski with the opener.
Biuro! Biurko! Biurko! Bez, bez podania łatwiej!
Jedź pióro, jedź jeszcze, ostatnia akcja pióro! Graj pióra!
Masz to! Co mówiłem, co mówiłem? Bez podania łatwiej, tak?
Brawo! Biuro! Fajna działa. Wikipedia jest. Brawo!
Natomiast wtrącili się w to wszystko Pakistańczycy.
Kuba, chodź, Kuba, Kuba! Dawaj, Karol! Jedziesz, pióro, pióro!
Tournament, and I think he really is here for that. Um,
Here's Jasiak down this near side. Another powerful run from the number ten. Crosses! And
Brawo, brawo, brawo. Do zmiany jest, już masz, już masz, już stój, zobacz. Alan, Alan, idź! Brawo, brawo, brawo. Coraz trudniejsze strzelać. Jeśli grasz, okej? Potrafisz jeszcze bardziej, dobra? Jak jest taka sytuacja, że bramkarz jest nasz atakowany, no to wtedy potrzebujemy ewentualnie wsparcie tego albo tego, okej? Dobra? Żebyśmy nie wykonywali zbędnych ruchów, no. Szkoda tego, nie? Słuchajcie, przed polem karnym my nie mamy się rozpędzać, dostaję piłkę i się obracać. Nie wiem, co mam za plecami, obracam się i wpadam w gościa. Ochroń piłkę, jak jesteś tyłem do bramki, spokojnie, no i na luzie. Panowie, więcej spokoju przed bramką. Dobra? Okej, dawaj, idziemy, kontynuujemy tą grę.
Dawaj, dawaj dalej. Bardzo dobrze,
He told me he's just finding his feet, learning his trade.
And a little bit of a mix-up there. Can Pakistan put it into the back of the net? There's a collision between Białkowski.
Oh, that's Nowakowski, to be fair, he, he did rush off his line. We said he's just learning his trade.
Nie, masz iść po piłkę, kurwa, ty, masz iść po piłkę, ty, dawaj.
You know, over on that far side to Khan. Khan into the penalty area.
Oh, I said they still believe that bit of skill there, the two touches.
A chance! Here, reduced in number. There's Nowakowski. Goes down. And this is really dangerous. Poland pressing. And it's last-ditch defending. Pakistan looking really stretched.
W porządku, kolejna wygrana, na spokojnie, na spokojnie. Szkoda, że białego skontuzjowałem, ale może mi wybaczy.
Polska! Polska, Polska, Polska!
W drugiej połowie Bartek Białkowski, nasz bramkarz, zderzył się z przeciwnikiem. Na szczęście nie ma dużego przecięcia skóry. Myślę, że nie, nie trzeba tego szyć, jeszcze później zobaczymy to spokojnie w, w hotelu. Ale na ten moment wydaje się, że, że jeszcze będzie spokojnie mógł zagrać w tym turnieju.
Jesteśmy właśnie po regeneracji. Byliśmy pokąpać się w morzu po całej fazie grupowej, kiedy było bardzo intensywnie. Chłopacy dawali się maksa. Przyda nam się chwila relaksu, ale tak naprawdę chodzi tylko o to, żeby się jak najlepiej przygotować do fazy pucharowej. Widziałem każdy mecz z ławki rezerwowych i wiem, jak ciężko jest podołać takiej intensywności w takiej pogodzie, gdzie, gdzie chłopacy naprawdę nie, nie odpuszczają i dają z siebie zawsze sto procent. Jest to godne podziwu i, i taki moment regeneracyjny jest niezbędny po to, żeby trochę wyczyścić głowę, ale tak naprawdę, żeby też zregenerować ciało i być gotowy na jutrzejsze mecze.
No to dawaj. Na notę.
Dochodzi do nas bardzo dużo informacji z Polski, więc bardzo dziękujemy za to wsparcie i mam nadzieję, że dalej będziecie z nami.